Snowman Dice, czyli bałwan z kostek, tak, do gry. Gra od wydawnictwa takiego Brain Games. My ich znamy generalnie z gry iSchool. Generalnie to jest taka gra naprawdę super dla dzieciaków o pstrykaniu pingwinów. I tak, ten bałwan z kostek to jest od 6 roku życia, 2 do 4 graczy, około 10 minut zabawy, szybka, szybka taka gierka. Tu mamy coś pokazanego z tej zabawy. Będą kostki, będziemy układać te bałwany i też będziemy pstrykać jakoś je. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. W każdym razie mamy tu taką wesołą kulę. Tak, jest taka kula. Mike Elliot. No i patrzymy, co jest w środku. Jest instrukcja. Jest jakiś taki punkcik, gdzie to ma dolecieć. Są kostki, które już próbuję wyciągnąć. Jest małe opakowanie, ale no chodźcie kostki. Tak. Wszystko, wszystko. Tak to wygląda. Kostek całkiem sporo. I tak, po kolei. Co my tu mamy? Takie coś. Są fragmenty i te fragmenty są z różną ilością guziczków jakby, chociaż to jest inny, bo trochę od tamtego. Trudno powiedzieć. No, kostek tyle. Ile ich tutaj mamy? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 kostek tu jest. 20 kostek i taka podkładka jakiegoś celu. No i zobaczmy coś z instrukcji sobie. 20 kostek, jeden biegun północny, tak? Tu są te cele, rozstawiamy, każdy z graczy otrzymuje, widzę, po kostek 5.
Tutaj już mamy przebieg gry opisany. Sobie tego jakiegoś naszego bałwana będziemy układać. A potem musimy go przesunąć, bodajże na ten biegun północny. Użyć jednego palca możemy. A inny gracz, chodzi na to, jak będziemy przesuwali, może użyć kuli śnieżnej i celować w nas. Bo tu na tych niektórych jest, o tak, tu jest kula śnieżna, tak? I on będzie mógł w nas celować, żeby nam tego bałwana zniszczyć. Koniec gry, kiedy nasz bałwanek tutaj swoją buzią dojedzie na ten biegun, wychodzi na to. I tu punktowanie. No i kto stworzył grę, jakieś takie dokładne informacje, tak? Tak to wygląda w teorii. Przekonamy się, jak to wygląda w praktyce. Przesuwamy, a ktoś celuje, tak? Trzeba mocno pstryknąć, no to wtedy się bałwan rozwali. Cudzy najlepiej, tak? I to jest Snowman Dice, czyli no bałwan z kostek, tak tutaj to widzimy. I taką mamy zawartość. Dzięki.